Cześć, witam wszystkich bardzo cieplutko i długo myślałam o tym, jak pochwalić się Wam choinkę, która stoi u mnie w pracy, która ma ponad trzy metry wysokości i moim zdaniem jest po prostu przepiękna. I dzisiaj nadarzyła się wspaniała okazja, bo w Wielkiej Brytanii obchodzimy Dzień Swetra Świątecznego. I ja zdecydowałam się na taki szary, który, którego hasło, logo mówi wszystko <laughs> o mnie. I do tego nałożyłam zwykłe mm, dżinsy, rurki i do tego botki w takim karmelowym kolorze. Czerwonym akcentem tego stroju są moje paznokcie i mam jeszcze dla Was niespodziankę, która chowa się za drzewkiem. Kto go wypatrzył? Cieplutko Was pozdrawiam i do usłyszenia niedługo.
Oh. What are you doing, filming her?
Yeah.
I like your boots.
Oh, thank you.
Where from?
Uh, Polish brand, but they look like Russell Bromley and the leather. Really nice, huh?
What do you mean Polish brand?
It's a Polish brand.
We have shoes in Poland.